Daję gdzieś tak po środku tutaj. Jest nasz tekst forum. To, to jest na razie tylko tekst, a żeby go zmienić w button, musimy go zaznaczyć, wcisnąć F osiem, tutaj dać przycisk, naz-, nazwę, nazywam go też forum. No i dajemy oczywiście OK. Teraz, żeby wejść nasz button, inaczej przycisk, klikamy na niego dwa razy. No, znaczy zaznaczenie. I dwa razy. Teraz znajdujemy się w naszym butonie. Jak widać, tutaj w ogóle nam się zmieniło całe nasze, no, ca-, całe nasze klatki, wszystkie. Warstwę też sobie możemy oczywiście nazwać forum, podkreśnik, button lub przycisk. Dobrze. W warstwie U P, tutaj w tej klatce U P, y, ona oznacza, jak nasz przycisk ma wyglądać, kiedy nic z nim nie robimy. Ja zostawię go tak, jak jest, czyli forum, biało, nic z nim nie zrobię. Over oznacza, y, co się dzieje z tekst, y, z naszym butonem, przyciskiem, gdy na niego najedziemy. Żeby zaznaczyć tą, zaznaczamy tą naszą, y, klatkę over i wciskamy F sześć. Ja to zrobię z pozostałymi jeszcze. Dobrze, no jesteśmy teraz na over. Z tym tekstem zrobię teraz tak, że gdy najedziemy na niego, on mi zmieni kolor na czerwony. Dobrze. Teraz, gdy jesteśmy na klatce down, ona odpowiada za to, co się da-, dzieje z naszym tekstem, gdy na niego naciśniemy. Ja ten tekst swój leciutko go obniżę tutaj, dam go tak na sam dół, prawie, że. I dajemy teraz jeszcze na razie na filtr. Wciskam ten mały plusik, daję rozmycie. Rozmycie ustawiam na około, około sześciu. Nie będzie na sześć. Dobra, wracamy na właściwość. Teraz y, klatka hit odpowiada za to, y, kiedy, jak mam tutaj myszkę, to normalnie byśmy musieli najechać na nasz tekst forum, żeby można było na niego kliknąć. A klatka hit odpowiada za to, coś jest z tym naszym tekstem, czy kiedy możemy kliknąć na ten y, button. Ja to inaczej wytłumaczę. Teraz na razie naciskam kontrol Enter. Eksportuję film Flash, żeby można było zobaczyć, co nam wyszło. Teraz co zrobiliśmy.
Ok. Widać tutaj nasz tekst poleciał i zatrzymał się. Normalnie gdybyśmy nie wpisali tego stop, to nasz tekst by przestał czas latać, prawda? Latał. Dobrze. Teraz y, widać tutaj nasz tekst y, up, nic się nie dzieje, over, kiedy najedziemy i down, kiedy naciśniemy, jak widać nasz, widać to? Hit odpowiada za to, jak wam wytłumaczę dokładnie to. Jak widać, żeby można było nacisnąć na ten tekst, żeby można było nacisnąć ten buton, ja muszę niego, muszę niego najechać, prawda? No, dobrze. Teraz pokażę wam, co zrobię. Teraz zrobimy zaznaczenie kwadr-, y, prostokątne i zaznaczę nasz tekst tak trochę, jak widać tutaj, za tą literką. Teraz dodam znów kontrol Enter. Eksportuję film znów. Teraz jak widać, ja mogę nasz tekst nie najechać na tekst, a on już się zaznacza jako buton. Czy jako przycisk. O to tu właśnie chodziło. No jak widać, wszystko działa. To nasz raz poleciało, wszystko działa. Dobrze. Wróćmy teraz do naszej sceny pierwszej. Teraz tutaj duplikujemy warstwę jeszcze raz i nazwę ją logo. Dobrze. Teraz zrobimy jakieś logo fajne sobie. Tekst, czcionka na, czyli wielkość czcionki na trzydzieści pięć. Tutaj kolor tekstu dam teraz sobie tutaj czerwony. Zaznaczę i napiszę, jakie, ja nazwę to strona, ale bez S. Inaczej trona. Trona, inaczej. Dobrze, ten nasz tekst będę go gdzieś tak też mniej więcej po środku. I tyle zostawię odstępu od tutaj, o, od tego. Teraz biorę znów, teraz znaczy robię nową warstwę znów. Nazywam ją S ukośnik animacja. Czyli S myślnik animacja. Teraz biorę nasz tekst, y, kolor biały, wielkość czterdzieści pięć. Tutaj klikam i piszę S. Dobrze, teraz zaznaczam go i tak trochę muszę go też dopasować. Trochę muszę odsunąć w ten sposób. Strona, satyry ona. Tutaj widzicie, zostawiłem takie ostre, na chwilkę wam pokażę dlaczego. I dlaczego, jak widzicie, to napisałem animację. Teraz tylko zrobimy animację. Zaznaczamy nasz tekst. Wciskamy znów F osiem. Klip filmowy. Tutaj piszę nazwa S, myślnik animacja i dajemy OK.
Dobrze, teraz w ten nasz klip wchodzimy. Znajdujemy się na S animacja. Tutaj warstwę też nazwę S. Może animacja. Dobrze. Zaznaczamy teraz nasz tekst. Tutaj. Mm, czy zanim jeszcze to, tutaj, tutaj coś pozmieniamy, wam pokażę później co. Zaznaczamy naszą klatkę czterdziestą. Zanim, zanim jeszcze to zrobimy, oczywiście prawym utwórz ruch. Tutaj i F sześć. Dobrze. Teraz tutaj zaznaczam nasz tekst. Tutaj zaznaczamy pętlę. I naszą animację zrobimy tak, że biorę znów przekształcenie swobodne i obracam nasz tekst do góry, nasze S do góry nogami. Na ostatniej oczywiście klatce to robimy. I teraz jak widać tutaj nasz tekst się będzie obracać. I teraz damy kontrol Enter. Jeszcze raz muszę dać kontrol Enter. Widać nasze S, tutaj widać nasz tekst się ładnie obraca wszystko. Te nasze S widać obraca się, też się obraca przez cały czas. Forum, przycisk działa. No i to by byłoby na tyle. Dziękuję za uwagę.